Tu na poddaszu niebo łączy się z ziemią. Nasi goście doświadczają Boga w niezwykły i ponadnaturalny sposób. Witam serdecznie. Dziś na poddaszu jest ze mną światowej sławy kaznodzieja David Herzog. Jego przesłanie dotyczy Bożej chwały, obecności samego Stwórcy tutaj na ziemi. W jego służbie objawia się ona regularnie, a towarzyszą jej przedziwne znaki i cuda. Hello, David.
Hey, good to be here.
Witaj, Davidzie, witam i cieszę się, że mogę tu być.
You have a big ministry that touches thousands of people, but how did your story with the Lord begin?
Twoja służba wpływa na tysiące ludzi. W jaki sposób się nawróciłeś?
How did you get saved?
It's a really simple story. I was 13 years old.
To jest bardzo prosta historia.
No, I'm sorry, I was 10. 10 years old, and I went to Sunday school.
Miałem 10 lat, kiedy mama i tata zabrali mnie do szkółki niedzielnej, a tam nauczycielka spytała mnie, czy wierzę w Jezusa.
My mom and dad took me to Sunday school, and the teacher asked me, do you believe in Jesus? I said, sure, everybody believes in Jesus.
Odpowiedziałem, jasne, wszyscy wierzą w Jezusa.
No, but do you know that he's alive and lives in your heart? And I said to her, how can you know him?
Czy chciałbyś go poznać osobiście?
He's dead.
Spytała.
He died 2,000 years ago.
Odpowiedziałem, on nie żyje, gdzie on jest?
I told my teacher, I can't know him.
Wtedy zaczęła mi tłumaczyć, że Jezus zmartwychwstał i żyje w moim sercu.
Would you like to know him personally? I said, he's dead. Where is he? And she started explaining, no, he lives in your heart.
To było bardzo proste i odpowiedziałem, dobrze. W ten sposób nawróciłem się w wieku 10 lat.
He rose from the dead. It was very simple. I said, okay. So that was my salvation, was very simple at 10 years old. Then at 13, I got baptized in the Holy Spirit.
Kiedy miałem 13 lat, zostałem ochrzczony w Duchu Świętym. Zacząłem modlić się innymi językami i doświadczać Bożej mocy.
Started speaking in tongues, and then this power began to come. So it started very young.
Okay, and then you met your wife.
A potem spotkałeś swoją przyszłą żonę.
How old were you?
Yeah, I didn't meet her right after I got saved.
Ile miałeś wtedy lat? Nie planowałem się żenić
No.
I was a little young, but I met her.
od razu po swoim nawróceniu. Byłem jeszcze bardzo młody. Swoją żonę poznałem w szkole
I met her in Bible school, actually.
Yeah.
biblijnej, a ślub wzięliśmy w wieku 21
So we got married at 21.
And you both got revelation about going to France and ministering in France.
lat. I oboje mieliście objawienie, żeby jechać do Francji i tam usługiwać.
Yeah, you know our story, huh?
Yeah, I do that.
Więc
How did that work
Yeah, so,
jak do tego doszło?
out for you?
well, I was younger. I had a vision, open heaven vision of France and revival hitting Europe.
Kiedy byłem młodszy, zobaczyłem w otwartej wizji Francję i przebudzenie w Europie.
But we were supposed to start in France. So, because I have French relatives too.
Open vision, what do you mean?
Otwarta wizja? Co to oznacza?
I was praying in my house one day. I was about 18, 19 years old.
Pewnego dnia w wieku 18-19 lat modliłem się w swoim domu i nagle poczułem, że wpadam w coś podobnego do transu, jakby sen na jawie.
And all of a sudden I thought I was taken like a trance. Like it's like a dream, but you're awake, you know. And I'm there and I see the revival. I see people on the streets.
Widziałem przebudzenie, widziałem ludzi na ulicach, cuda, znaki i nawrócenia.
I see miracles, salvation, signs and wonders. And also I saw a time almost like revolution, like when there's a revolution, but then revival came in the middle of revolution.
Widziałem również coś podobnego do rewolucji. Wydaje mi się, że właśnie zbliżamy się do momentu pełnego chaosu, z którego wyłoni się największe przebudzenie w Europie.
And I saw this for Europe as well. And I think we're coming near this time in Europe where a lot of chaos comes and then the biggest revival comes at the same time.
So after the Bible school, you decided to follow that dream, and you both went to France.
A więc po ukończeniu szkoły biblijnej zdecydowaliście się, że pójdziesz za tą wizją i wyjechaliście z żoną do Francji.
And what happened then?
Co się stało potem?
We went to France. We didn't Know what to expect. And it was hard the first year because we're telling French people about Jesus, and they said, because a lot of them are atheists.
Wyjeżdżając do Francji, nie wiedzieliśmy, czego się spodziewać. Pierwszy rok był trudny, bo wielu Francuzów jest ateistami.
So they said, Jesus, well, who's God?
Musieliśmy uczyć ich nie tylko o Jezusie, ale i o tym, kim w ogóle jest Bóg.
So it was hard. And then I got a revelation about Europe, how to reach the European people.
A potem dostałem objawienie na temat Europy i tego, w jaki sposób dotrzeć do Europejczyków.
And when I got this revelation, I was praying and fasting for a couple days. Everything began to change.
So what was the revelation that God gave you?
Na czym polegało objawienie, które Bóg ci pokazał?
The revelation was, while I was praying and fasting, God told me, here's how you reach Europe.
Kiedy tak modliłem się i pościłem, Bóg powiedział mi: oto sposób, w jaki dosięgniesz Europę.
Do what Paul the Apostle did.
Zrób to, co zrobił apostoł Paweł.
So I said, what did Paul do? And he gave me Romans 11.
Bóg skierował mnie do 11 rozdziału listu do Rzymian i pokazał, że Paweł był wysłany do pogan, do Europejczyków i aby ich zdobyć, musiał najpierw udać się do Żydów.
He said, Paul was called to the Gentiles, to the Europeans, and to win them, God told him, go to the Jew first. I said, the Jew first?
Przecież wysłałeś mnie do Francji, a nie do Izraela, ale żeby zdobyć Europę, musisz najpierw dotrzeć do Żydów.
But you called me to France, not Israel. He says, yes, but to reach Europe, you got to reach the Jew first. So I left France, went to Israel with my wife, and we led 13 people to the Lord.
Wraz z żoną opuściliśmy Francję i udaliśmy się do Izraela, gdzie nawróciliśmy 13 osób.
10 Jewish people and 3 Arabs to Yeshua.
10 Żydów i 3 Arabów przyszło do Jeszua, tak brzmi jego imię po hebrajsku, a po arabsku Jezus.
So in Hebrew, it's Yeshua. To the Arabs, it's Jesus. And I got back. Oh, and then in the upper room, on that same trip, the power of God hit me so strong.
Nieco później podczas tego pobytu udałem się do wieczernika i moc Boża dotknęła mnie tak mocno, że leżąc na podłodze trząsłem się i płakałem.
I was on the floor crying and shaking in the power of God. And God said to me, now your ministry begins.
Wtedy Bóg powiedział mi: teraz zaczyna się twoja służba.
When I got back to France, revival exploded for 5 years. At the end of the 5 years, we were in a 6-month revival in one church, nonstop for 6 months.
Kiedy powróciłem do Francji, wybuchło tam 5-letnie przebudzenie.
So every time I got this revelation, wow, when I bless Israel towards their revival, the Gentiles or Europe will get their revival faster.
Pod koniec w jednym z kościołów uczestniczyliśmy w przebudzeniu trwającym 6 miesięcy, przez pół roku non-stop. Zrozumiałem, że za każdym razem, kiedy błogosławię Izrael, proces przebudzenia w Europie przyspiesza, następuje wzrost.
It's the acceleration. And then I started seeing signs and wonders. I started seeing, people's teeth turning to gold, people losing weight, bald heads growing hair.
Potem zaczęliśmy doświadczać znaków i cudów.
Signs and this is crazy stuff.
Widziałem, jak ludzkie zęby zamieniają się w złote, nagłą utratę wagi albo włosy wyrastające z łysiny.
And the Lord said, bring it back to Israel. The Jews seek a sign. So from France, I went back to Israel and started doing meetings and signs, wonders, and miracles.
Niezwykłe znaki i cuda.
Jews were getting gold teeth
So you are trying to tell me that in your meetings, people received gold teeth and had a weight loss, supernatural weight loss, and other really, really mind-blowing miracles.
A więc chcesz powiedzieć, że na twoich spotkaniach ludzie otrzymują złote zęby, doświadczają utraty wagi i innych przedziwnych cudów? Czemu Bóg miałby być zainteresowany robieniem takich rzeczy?
Like, why God would be interested in doing such things?
because he's God. He felt like it, he can do whatever he wants.
Ponieważ jest Bogiem, ma na to ochotę i może robić to, co chce.
I think sometimes we don't understand why.
Myślę, że czasami nasz umysł musi wszystko uzasadniać i tłumaczyć.
Our mind always wants to reason and understand. Well, if I don't understand, maybe it's not God.
Skoro nie rozumiem, to może nie jest Bóg.
But then I realized why in Israel when I went, gold teeth to me, I thought, well, what's with gold teeth?
Kiedy pojechałem do Izraela, zrozumiałem, po co te złote zęby i o co z nimi chodzi.
Until I went to Israel, and they said, well, the Nazis took our gold out of our mouth, of our ancestors, and now God's putting it back in.
Dowiedziałem się, że naziści wyciągali Żydom złoto z ust, a teraz Bóg je zwraca, więc czasami nie pojmujemy pewnych rzeczy, jednak dla kogoś innego mogą one coś znaczyć.
So sometimes for us, we don't understand, but it means something for someone else.
Now, once one person gets it, sometimes it comes on many, so you keep looking.
Écoutez, une fois que quelqu'un a reçu de l'or dans la bouche, ça peut se reproduire plusieurs fois après.
See.
Laissez-moi voir.
Wow, yeah, look at that.
Regardez ça.
C'est une couronne.
Ah, c'est brillant, une couronne d'or.
Yeah, what you feel? Attends, pour lui, fais-le pour lui, for the camera.
But we see the classical miracles. We were in Vienna or Salzburg a few days ago, and a lady was paralyzed, and she began to be able to feel her body now and move her body.
Doświadczamy również klasycznych cudów. Kilka dni temu byliśmy w Salzburgu i pewnej sparaliżowanej kobiecie wróciło czucie i władza nad ciałem.
So we see that, this, we see deaf ears, we see, normal healings, cancers.
Widzieliśmy, jak głusi zaczynają słyszeć.
How often do you see miracles in your meeting?
Jak często na twoich spotkaniach zdarzają się uzdrowienia?
Every meeting, pretty much is healings or miracles or signs, something's happening, depending on the hunger of the people too, depending on the faith.
Pojawiają się praktycznie na każdym spotkaniu. Zależy to od tego, jak bardzo ludzie są spragnieni Boga i jaki jest poziom ich wiary.
But God's, when the glory comes, things begin to happen.
Okay, so you had a big revival in France.
Więc brałeś udział w wielkim przebudzeniu we Francji, głosiłeś Ewangelię z niezwykłą mocą i stałeś się jeszcze bardziej spragniony Boga.
God used you powerfully to preach the gospel, and after that period, you got hungry for God even more, and you went to see a lady named Ruth Heflin.
Pojechałeś na spotkanie z Ruth Heflin. Co było w niej takiego
Yes.
What was so special about her?
wyjątkowego?
Oh, she was this amazing prophetess lady, always in the glory, 24 hours a day.
To niezwykle obdarowana proroczo kobieta chodząca w Bożej chwale 24 godziny na dobę.
If she would call you on the phone and talk to you for 5 or 10 minutes, after this, you were like propelled into another dimension of the glory for like a week, like just talking to her, because her voice was carrying the glory.
Nawet po 5-10 minutach rozmowy z nią człowiek wpadał w inny wymiar chwały na cały tydzień. Jej głos był pełen Bożej chwały. To była bardzo prosta osoba.
She was a lady that was very simple lady.
Miała staroświecki, zielonoświątkowy styl, włosy zaczesane do góry, lecz jednocześnie posiadała coś niesamowitego.
She looked like the old Pentecostal with her hair in the up, but she carried something amazing. She would say, for instance, oh, I will go tomorrow.
Mówiła na przykład, Pan powiedział mi, żebym jutro pojechała spotkać się z królem Etiopii i z nim porozmawiała.
The Lord told me to go to the king of Ethiopia and talk to him.
Nie znając nikogo w tym kraju, po prostu wsiadała do samolotu i leciała, a Bóg otwierał jej drzwi.
And she doesn't know anybody in Ethiopia. She gets on the plane, goes, and the Lord opens the door. So she had this gift of just open doors and glory, and she's always in the heavenly realm.
Miała dar manifestowania Bożej chwały i zawsze przebywała w Bożej obecności.
And when I went to her meeting, I was there to receive, but the Lord told me, or she told me, the Lord wants you to speak tonight.
Na spotkanie z nią pojechałem z myślą, żeby coś otrzymać, a gdy dotarłem na miejsce, powiedziała, że Bóg chce, abym tego dnia przemawiał.
I said, no, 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 I don't want to speak. I want to receive from you. But I spoke because she insisted.
Odpowiedziałem, że nie, nie, nie chcę przemawiać, przyjechałem otrzymać coś od ciebie.
While I was speaking in the pulpit, a new glory hit me.
Nalegała, więc zgodziłem się głosić i kiedy stałem już przy kazalnicy, wszedłem w nowy poziom chwały.
She knew if I would get on the pulpit, something would hit me. It was so crazy. I sang 2 chapters of the Bible. That was my sermon.
Ona wiedziała, że kiedy tam stanę, coś się wydarzy.
And signs and wonders exploded.
To było niesamowite.
And when I got back to my room, I felt like I was almost like born again again, like another dimension of heaven.
Wyśpiewałem dwa rozdziały Biblii i to było moje głoszenie, a cuda i znaki eksplodowały.
I was just sitting in my bed going, wow, like I discovered a new realm of God. Does that make sense?
So what is the glory of God, and how can we experience it?
Więc czym jest ta chwała i jak można jej doświadczyć? Chwała to jakby manifestacja namacalnej Bożej obecności, to jest atmosfera nieba.
Glory of God is like the manifest, tangible presence of God, is the atmosphere of heaven. If you went to heaven and you breathed the air, that would be the glory.
Gdybyśmy byli teraz w niebie i oddychali tamtym powietrzem, to byłaby Boża chwała.
How to experience it is really interesting. There's different ways.
Jak jej doświadczyć? To jest bardzo ciekawe.
One of the ways, the Bible says, let your will be done on earth as it is in heaven.
Jest na to kilka sposobów. O jednym z nich Biblia mówi tak: niech spełni się Twoja wola, jako w niebie, tak i na ziemi.
So you got to look at heaven first to see what the glory is like there. Heaven, it's worship 24 hours.
A więc najpierw musimy zobaczyć, jak ta chwała wygląda w niebie.
Worship, praise is going on. So one of the quickest ways to get in the presence of God's glory is first thing in the morning when you wake up, praise and worship Him.
Tam przez 24 godziny na dobę trwa uwielbienie. To się dzieje cały czas, więc jeden z najszybszych sposobów, aby wejść w Bożą chwałę, to uwielbiać od samego rana, zaraz po przebudzeniu.
Praise and worship, music, singing, loving Him, dancing before Him. That brings an atmosphere of glory and praise.
Uwielbieniem może być muzyka, śpiew, wyrażenie miłości, tańczenie przed Bogiem.
Also, there's holiness. When you're living holy, it keeps the heavens open.
Istnieje również kwestia świętości. Życie w świętości sprawia, że niebo pozostaje nad nami otwarte.
If my people call by my name will humble themselves, pray, turn from their wicked ways. If you read the scripture, it talks about open heaven.
I ukorzy się mój lud, który został nazwany moim imieniem, i będą się modlić i szukać mojego oblicza i odwrócą się od swoich złych dróg.
Then there's also fasting is a way. When you fast and pray, there's different ways where Moses fasted until he got into the glory of God. But it's really a heart issue.
Inny sposób to post i modlitwa.
It's a hunger, thirst, desperateness for God's glory.
Mojżesz na przykład pościł, dopóki Boża chwała nie przyszła, ale to jest przede wszystkim nastawienie serca.
That's the key to it. And the glory opens up.
In your book, Glory Invasion, you wrote that for God to create the whole universe, he used invisible materials.
W swojej książce Inwazja chwały piszesz, że Bóg do stworzenia wszechświata użył niewidzialnych materiałów. Jednym z nich była Boża obecność, a drugim był dźwięk.
One of them was the presence of God, the glory of God, and the other one was the sound.
Czy możesz powiedzieć coś więcej?
Can you explain more?
Yeah, so everything created, like this glass right here that I'm holding in my hand.
Tak, wszystko, co zostało stworzone, na przykład ta szklanka, którą trzymam w ręku, posiada w sobie atomy, protony i neutrony, a w ich wnętrzu istnieją fale dźwiękowe zwane kwarkami.
Inside you have atoms, the atom, protons, neutrons. Inside this you have sound wave called quark. And this sound God put in everything in creation.
To przez dźwięk Bóg wprawił wszystko w życie.
And then you have the glory, like you said, that's invisible.
Jest również Boża obecność, o której wspomniałeś.
You can't see sound, you can't see wind or spirit or glory most of the time.
Te elementy są niewidzialne. Zazwyczaj nie da się zobaczyć dźwięku. Podobnie jest z wiatrem, duchem czy Bożą obecnością.
But when the two come together, it creates solid matter. So when I'm in a meeting and the glory of God's present and I see, oh wow, the glory is here.
Kiedy jednak te dwa elementy się połączą, powstaje materia stała. Więc kiedy jestem na spotkaniu, gdzie obecna jest Boża chwała, wielokrotnie Bóg daje mi słowo wiedzy.
And many times God will give me a word of knowledge. Declare that someone's cancer is gone. Declare that someone's growing hair. Declare that.
Ogłoś, że znika u kogoś nowotwór, że komuś właśnie wyrastają włosy i wypowiadam niewidzialne słowo z nieba w niewidzialnej chwale, a kiedy się razem łączą, powstaje materia.
So I'll say it, a spoken word from heaven, invisible, with invisible glory. When the two bond together, it creates solid substance. Kind of like Einstein's theory of relativity, energy is matter.
Trochę jak teoria względności Einsteina.
Even if you can't see it, it's real.
Energia jest materią. Nawet jeśli nie możemy jej zobaczyć, to wiemy, że jest prawdziwa.
Glory is real, sound is real. And then that makes you understand, wow, that's why Jesus spoke to a fig tree.
Boża chwała i dźwięk też są prawdziwe. Wtedy zaczynamy rozumieć, dlaczego Jezus przemówił do drzewa figowego, a Mojżesz miał przemówić do skały.
Moses was told to speak to a rock. Jesus spoke to the wind and waves. It obeyed. The objects obeyed.
Dlaczego Jezus przemawiał do fal i do wiatru?
Ezekiel's bones, he spoke to the bones that came together.
Te rzeczy były mu posłuszne.
And then you realize, wow, everything in creation that God created actually can obey human voice commands in the Holy Spirit.
Ezechiel nakazał kościom, a one się połączyły. Zrozumieliśmy, że całe stworzenie może się podporządkować nakazowi ludzkiego głosu w Duchu Świętym, dlatego modlimy się nie tylko o części ciała.
So we're not just praying for body parts. I mean, one time I lost my wallet at the gym. I came back home. I said, oh no, I need my credit cards, my license.
Będąc kiedyś na siłowni, zgubiłem portfel. Wróciłem do domu i pomyślałem, że straciłem moje prawo jazdy i karty kredytowe.
And I got in the glory, because in the glory there's no distance. And I said, I command the wallet to come back in Jesus' name.
Wszedłem w Bożą chwałę, w której nie ma odległości i nakazałem w imieniu Jezusa, żeby mój portfel do mnie wrócił.
And then I waited about an hour. I didn't think about it. Then the Lord told me, go back to your car now, look.
Przez najbliższą godzinę już o tym nie myślałem i po tym czasie Pan powiedział mi, żebym poszedł do swojego samochodu i poszukał.
I said, Lord, it's not there. I looked 100 times. Now look. I look and it's on the front seat. So it's like the fish where Jesus told Peter, now go back in the water.
Rozejrzałem się, a portfel leżał na przednim siedzeniu.
And the fish were there.
So before you checked, and it was
Gdy sprawdzałeś wcześniej,
Oh
not there.
portfela
yeah, I checked it
It
nie było.
everywhere.
Oczywiście,
just appeared.
Oh yeah.
sprawdzałem wszędzie. I tak po prostu się pojawił?
So we see many, many stories like this when the revelation of the glory, like the floating axe of Elijah.
Dokładnie. Podobnie było z zatopioną siekierą Eliasza. Pamiętasz tę historię?
Remember the axe head was in the water and he called it back up.
Eliasz przywołuje siekierę spod wody i ona się pojawia.
So the Roman centurion told Jesus, just speak the word, my servant I believe will be healed.
Rzymski setnik powiedział Jezusowi, żeby wypowiedział słowo uzdrowienia nad jego sługą, a ten został uzdrowiony na odległość.
And he was healed afar away. So in the glory, there's no distance.
W namaszczeniu jedziemy 3 godziny do Krakowa, żeby tam się o kogoś modlić, ale w chwale nie ma dystansu, czasu ani przestrzeni.
In the anointing, sometimes you think, well, I'm going to get the anointing and go drive 3 hours to Krakow and pray for somebody. But in the glory, there's no distance of time or space.
Dlaczego w dzisiejszym Kościele doświadczamy uzdrowień, a tak niewielu cudów twórczych?
In the modern church, we see a lot of healing miracles, but we do not see a lot of creative miracles. Why is that?
Wielu ludzi skupia się na Bogu lekarzu, co jest bardzo dobre, ale Bóg pozostaje tylko lekarzem, jeśli będziesz go traktował jedynie jako lekarza.
Well, because a lot of people focus on God as the healer, which is great, but God will just only heal if you talk about him as a healer. God will manifest the way you preach him and worship him and see him.
On będzie objawiał się w sposób, w jaki go postrzegasz, wywyższasz, przedstawiasz.
So God told me the same. He said, if you'll see me as the Creator, I'll start creating.
Bóg powiedział mi kiedyś, jeśli będziesz widzieć mnie jako stwórcę, będę stwarzał, bo manifestuję się według tego, jak mnie postrzegasz.
I'll manifest according to how you see me and how you preach me. So I shifted my message instead of just preaching healer. God wants to heal.
Zacząłem więc zmieniać to, co głoszę i zamiast mówić tylko o Bogu, który uzdrawia i modlić się o każdego stojącego w kolejce modlitewnej, zacząłem skupiać się na Bogu Stwórcy.
He loves to heal you. Most people do this, and they make a healing line. They pray for each one. And he said, focus on me as a creator. I was creator before I was healer. In the beginning, God created.
Przecież był Stwórcą, zanim został lekarzem.
So I got this revelation. I started searching it out. Wow, he's still the creator today.
Kiedy dzieliłem się tym objawieniem i usługiwałem pod jego wpływem, zaczęliśmy doświadczać cudów twórczych.
And I started explaining. And then when I started ministering under this understanding of creator, I started seeing creative miracles.
Bóg manifestuje się według tego, jak go postrzegamy.
So basically, God will manifest the way you worship him.
Jeśli widzimy go jako Stwórcę, a nie tylko lekarza, on będzie stwarzał.
If you worship him as creator, not just healer, he'll create.
What kind of creative miracles did you see?
Jakiego typu cuda twórcze oglądałeś?
Oh, we see all kind of different kinds of creative miracles. We've seen teeth.
Doświadczyliśmy wielu różnych cudów.
We had one lady with no teeth, no teeth at all, grandma.
U pewnej starszej pani, której brakowało wszystkich zębów i nie mogła jeść mięsa, w Rosji nazywają takie panie babuszkami, nagle pojawiły się 4 zęby.
In Russia, they call them babushkas, right? No teeth. She can't eat meat, and 4 teeth pop in her mouth.
Four, only four.
4, yeah.
Tylko 4?
So people ask, why only 4?
Ludzie pytali, dlaczego tylko 4, a ja zażartowałem, że jeśli podczas ich modlitwy pojawi się więcej, to wtedy pogadamy.
I said to them, well, when you get more than 4, then we'll talk and we'll compare notes, you know. But it was my first time to see this.
To był pierwszy raz, kiedy czegoś takiego doświadczyłem. Wyrosły jej 2 zęby z przodu i 2 z tyłu, więc mogła już jeść.
Wow, and then she could eat because she had the 2 in the back and the front. And it was the beginning of me understanding the creative miracles.
To był początek mojego zrozumienia, czym są cuda twórcze.
We've seen bald heads grow hair.
Widzieliśmy, jak w miejscu, gdzie wcześniej była łysina, wyrastają włosy, jak regenerują się gałki oczne.
We've seen eyeballs healed. We've seen one guy, when I started praying, legs were growing out in the meeting.
Pewnego dnia modliłem się nad pewną kobietą i jej noga została wydłużona.
And this one guy came to me and said, what about my leg? And he took off his false leg.
Podszedł wtedy inny mężczyzna i zdejmując protezę kończyny, zapytał, a co ze mną?
It was in a war, Vietnam. And my little daughter was with me.
So he has not had no leg.
Więc nie posiadał jednej nogi, miał tylko pozostałość.
He had a stump, like a little, just a stump. And my daughter was a few years old.
Moja córka, która była wtedy ze mną, dziś ma już 18 lat, ale wtedy była małą dziewczynką, zapytała: tatusiu, jak my sobie z tym poradzimy?
She was with me, now she's 18. And she would pray with me for the miracle. She was 5 years old maybe. Oh, Daddy, how are we going to do this one?
Miała wtedy może 5 lat i modliła się razem ze mną o cud.
And so we began to pray for him, and we had 3 nights, and every night the stump began to grow, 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 and then we had to go back to Europe.
Modliliśmy się o tego człowieka przez 3 wieczory i za każdym razem wyrastał kawałeczek nogi. W końcu musieliśmy wracać do Europy i nie wiem, co się działo potem, ale noga urosła do tego stopnia, że przestała pasować proteza, więc potrzebował całkowitego uzdrowienia albo nowej protezy.
So I don't know what happened to him, but it grew. So the problem is his false leg won't fit anymore. So either he needs a full healing or he needs to get back short again or to get a new leg. But we've seen so many creative miracles.
Widzieliśmy mnóstwo cudów twórczych, odbudowę skóry, kości, części ciała.
Skin, body parts, bones. It's just amazing what God can do. It's not me, it's God doing it in me.
To niesamowite, co Bóg może zrobić.
What is happening to you?
<laughs> I'm shrinking. <laughs>
You're losing weight instantly?
Disappearing.
Right here in Jerusalem?
<laughs> Ken, I'm getting smaller.
What is happening?
<laughs> I think these are going to fall down.
So if you don't hold your pants up, do you think you're going to fall?
<laughs> Definitely.
How much do you think you lost as far as dress sizes maybe?
Oh, I don't know, but <laughs> easy. <laughs> Oh, thank you, Lord.
Now, that's awesome. Weight loss.
It's weight loss.
I love the testimony about your daughter, how she was born.
Bardzo podoba mi się świadectwo narodzin twojej córki.
Could you share it, please?
Czy możesz się nim podzielić?
Which one? I've got 3 daughters.
The Glory, the one named Glory.
Oh, my middle one. Yeah.
Yeah.
Yeah, it's amazing.
Tak, to niesamowite.
You know, my daughter, her name is Glory, and we were in the hospital, and we were singing the song, I Want to Be History Maker.
Moja córka ma na imię Chwała. Będąc w szpitalu podczas jej narodzin śpiewaliśmy piosenkę Chcę być twórcą historii.
I want to be history maker in this land. We're singing this as the baby's coming out.
Dziecko urodziło się płacząc i to był najlżejszy poród ze wszystkich, jakie przechodziłem.
And the baby comes out, wah, crying, you know. And this one was the easiest of the 3. I didn't feel a thing. On this birth, it was easy.
Nie czułem żadnego bólu, żartuję sobie.
I'm joking. I'm a guy. And my wife is So faithful. Every birth of our children, she was always there by my side to help me through it.
Kiedy urodziła się nasza córka, przecięliśmy pępowinę, oczyściliśmy ją z krwi i zauważyliśmy, że pokryta jest złotym pyłem.
Anyway, so the baby's born. We cut the umbilical cord, clean the blood, and we look, and she's covered with gold dust.
Wówczas nie wiedziałem, co to jest, jedynie coś słyszałem.
And I didn't even know what this was.
Ludzie pytali się, czy wierzę w złoty pył, a ja odpowiadałem, że nigdy go nie widziałem i nie wiem, co o nim myśleć.
I heard about it at the time. People had asked me, what do you believe about gold dust? And I said, I don't know. I never seen it.
Jednak głowa i klatka piersiowa mojej córki zaraz po urodzeniu były pokryte złotym pyłem.
So I didn't think much of it. And she's covered at birth, head and chest. And the doctor said, the French doctors, what is this?
Francuscy lekarze pytali, co to jest, a ja im na to, to jest chwała.
I said, this is glory. And then I kind of left it, and then I started preaching.
Kiedy głosiłem po tym wydarzeniu, złoty pył zaczął pojawiać się na ścianach kościoła.
And then gold dust would appear sometimes on the walls, the four walls of the church.
Kiedyś żona pastora zapytała mnie, czy to jest od Boga.
The pastor's wife one time, who was asking me if it was from God or not.
Odpowiedziałem, że nie wiem, a potem na spotkaniu jej włosy pokryły się złotym pyłem.
I said, I don't know. And then in the meeting, her hair was covered in gold dust.
Głupio było mi powiedzieć jej, że ma pył we włosach.
And I didn't want to tell her. I said, oh, your hair is covered in gold.
To jest tylko jeden ze znaków.
So that's one sign. We've seen diamonds appear in the meetings.
Widzieliśmy również diamenty pojawiające się na spotkaniach.
We're in Malaysia preaching, and these gemstones and diamonds just start appearing on the floor.
Kiedyś głosiłem w Malezji, a na podłodze pojawiły się diamenty i inne drogocenne kamienie.
Crazy stuff. And I think, Lord, why would this be?
Niezwykłe rzeczy.
And I think the streets are paved with gold in heaven.
I pytałem Pana, po co to wszystko?
The angels are coming and going, probably just cleaning their shoes off.
Pomyślałem sobie, że w niebie aniołowie chodzą złotymi ulicami w górę i w dół.
And we're like, oh, and they're like, oh, this is dirt.
Czasami czyszczą sobie buty z czegoś, co dla nich jest zwykłym kurzem, a dla nas czymś nadzwyczajnym.
It's only dirt where we're from. So that's different signs and wonders that God does. And we don't chase after them. We just see God and his glory, but these signs can follow.
Bóg czyni przeróżne znaki i cuda, choć my wcale za tym nie gonimy.
So different signs can follow.
My jedynie szukamy Boga i Jego chwały, a znaki pojawiają się same.
We've seen tattoos begin to disappear off people in the meetings.
Widzieliśmy na spotkaniach, jak z ciał znikają tatuaże.
Just crazy stuff, stuff we never asked for.
Nigdy nie prosiliśmy Boga o te rzeczy, lecz dzięki nim osoby niezbawione nawracały się.
And the unsaved, here's the secret, the unsaved get saved. I was in Holland, and the Iranians were there in the front row.
Kiedy głosiłem w Holandii, kilku Irańczyków siedziało w pierwszym rzędzie.
Every night there were healings. They didn't get saved at the altar call.
Ostatniego wieczora, kiedy pojawił się na ziemi diament, od razu wyszli do przodu, by przyjąć Jezusa.
The last night, a diamond appeared on the floor. They ran to be saved. And I said, why did you get saved when the diamond appeared and not the healing?
Spytałem, dlaczego uwierzyliście, kiedy ujrzeliście diament, a nie uzdrowienia?
And they said, we don't know, but when we saw the sign, that made us know Jesus was real, and they got saved.
Odpowiedzieli, że nie wiedzą, ale dopiero kiedy zobaczyli diament, to zrozumieli.
You've got many challenging testimonies, but the one about your father is really great, the one about his salvation.
Posiadasz wiele niezwykłych świadectw, ale to o zbawieniu twojego taty jest szczególne. Tak, modliłem się o zbawienie ojca przez 8 lat.
Yeah, so I prayed for my father to be saved for 8 years.
To była trudna sprawa.
It was very hard to get him saved, and he didn't want to go.
On przychodził do kościoła, drwił i naśmiewał się z pastora i twierdził, że chodzi tylko o wyciąganie pieniędzy i oczywiście nie wierzył.
He would come to church, he would mock the preacher and make fun and say, oh, they just want your money, and he doesn't believe, partly because he's Jewish from Europe, so he thinks that, you know, the Nazis and were Christians, so why would he receive Jesus if he's Jewish?
Częściowo działo się tak dlatego, że był Żydem z europejskimi korzeniami, przekonanym, że chrześcijanie to naziści i nie pojmował, czemu jako Żyd miałby przyjąć Jezusa. W jego umyśle to oznaczało zdradę.
It's like being a traitor in his mind. He didn't understand that Jesus was Jewish.
Po 8 latach powiedziałem Panu, że jestem tym zmęczony i przestaję się o niego modlić.
He is Jewish. So 8 years I stopped praying for him.
Uznałem, że to jest jego wybór, a ja nie chcę mu się narzucać.
I said, Lord, I stopped praying. It's his choice. I don't want to keep bothering him. I'm tired of praying for him. I went to youth camp, and the evangelist said, come up to the front if you want a burden for souls.
Kiedy wyjechałem na chrześcijański obóz młodzieżowy, ewangelista powiedział, żeby wyszli do przodu wszyscy, którzy potrzebują poczuć troskę o niezbawione dusze.
So I said, yeah, I need a burden because I stopped caring for my father to be saved.
Pomyślałem, ja tego potrzebuję, bo przestałem przejmować się o zbawienie swojego ojca.
We went to the front, and he prayed for a vision of hell to touch the crowd, the youth.
Wyszliśmy do przodu, a on modlił się, żeby ukazała się nam wizja piekła.
And we were all weeping. It was like we were all taken to hell. I've never, to this day, had experience corporately like that where we all went to hell at the same time.
Nigdy do dnia dzisiejszego włącznie nie doświadczyłem czegoś takiego, żeby wszystkim naraz zostało ukazane piekło.
All my friends that were in the youth group were teenagers, whoa, crying.
Widzieliśmy palących się ludzi.
We were taken, and we could see people burning.
Widziałem także mojego tatę całego w płomieniach, w okropnym bólu i torturach, lecz nie mogącego umrzeć.
And I saw my dad burning in the flames, but he wouldn't die. Excruciating pain, Torture. But the worst was the loneliness and the emptiness that he knew he could have had God, but he missed it.
Jednak najgorsze było uczucie pustki i samotności oraz świadomość, że wcześniej mógł się nawrócić, a teraz jest już za późno.
And he looked at me in the vision and it stared at me and said, "Son, why did you stop?
W tej wizji tata spojrzał na mnie i powiedział: synu, czemu przestałeś? Byłem tak blisko zbawienia.
I was this close to being saved."
W tym momencie cały ciężar troski powrócił.
And at that moment, I began weeping for his soul. "Oh, Lord, forgive me.
Zacząłem płakać za jego duszą, przepraszać Boga, modlić się.
Oh, yes, I want him saved, please." So the burden immediately came back. And I was weeping for 1 hour for an intercession, praying.
Płakałem tak przez godzinę, wstawiając się za nim. W ciągu tej godziny u drzwi jego domu pojawiła się pewna starsza pani niewielkiego wzrostu, która przyprowadziła go do Jezusa.
And that hour, God led a little lady to knock on his door, an old lady, and led him to the Lord.
You came to Poland to minister in a conference, and we just find out that you have Polish heritage.
Przyjechałeś do Polski, by przemawiać na pewnej konferencji. Właśnie dowiedzieliśmy się, że masz polskie korzenie.
Yeah. Yeah, my grandmother was Polish, from Poland, from Warsaw.
Tak. Moja babcia była Polką i pochodziła z Warszawy. Jej ojciec przed wojną był znanym polskim skrzypkiem, więc moi przodkowie to polscy Żydzi, którzy tu kiedyś mieszkali.
And her parents, her father was the famous fiddler of Poland before the war. So there were Jewish, Polish people living here in Poland at the time.
Jestem pierwszym z całej rodziny, który powrócił do tej ziemi po tak wielu latach.
And I'm the first one back in Poland after all these years of all the descendants after since the war.
Did God speak to you about your heritage and the meaning of your trip here?
Czy Bóg powiedział ci coś o znaczeniu twoich korzeni w kontekście podróży do Polski?
Is it connected, do you think, in any way?
Czy myślisz, że istnieje jakiś związek między tymi sprawami?
I think it is because I think praying about it, wow, the connection, because I have an Austrian descent father who was also Jewish Austrian on my father's side, his father's father, and then
Wierzę, że tak. Mam również korzenie austriackie. Ojciec mojego ojca był Żydem z Austrii, a mama była Żydówką z Polski. Więc mam powiązania z europejskimi Żydami.
his mother's Polish Jewish. So there's this Jewish European connection that I'm tapping into.
Wierzę, że Bóg dał mi autorytet duchowy nad tymi miejscami, bo więzy krwi dają pewnego rodzaju autorytet nad krajem, z którego ma się korzenie.
And I believe by coming here, God's given me an authority in the spirit, because when you have a bloodline that's been in the country, it gives you some kind of an authority in the spirit realm over the country. So what happened to the relatives, most of them were killed, I'm sure, in Auschwitz or something.
Co się stało z moimi przodkami? Większość na pewno zginęła w Oświęcimiu lub innym obozie, choć mojej babci udało się uciec.
But she escaped. And the Lord showed my father that the reason why they escaped was for me, because I would spread the gospel to the world.
Bóg później objawił mojemu ojcu, że powodem, dla którego udało im się wtedy zbiec, byłem ja, żebym mógł szerzyć Boże Królestwo na świecie.
So it's a reason why our line escaped, so I can come back to Poland. So it's kind of like a redemption. God wants to bring full circle back around. Also, as I prayed about this trip, the Lord showed me, in one sense it was a bad thing.
Pan chce odwrócić pewne rzeczy.
Okay, Auschwitz, so many Jews were killed in Poland.
Kiedy modliłem się w sprawie swojego wyjazdu, Bóg pokazał mi chaos, śmierć wielu Żydów i żal Kościoła.
And there's, his history both ways. The church feels very bad about it, but there's also some complicity.
Z drugiej strony niektórzy Polacy współdziałali przeciwko Żydom.
Some Polish people did give up the Jews. But then the Lord told me he can reverse that curse and also make it a big revival in Poland.
Pan powiedział mi, że może odwrócić to przekleństwo i wzbudzić w Polsce wielkie przebudzenie.
And I think it's a season now for Poland where it's new beginnings.
Bóg pragnie uczynić nowe rzeczy.
The old has passed away and something new is he wants to bring.
So God sent you here, like a man who is Jewish, to bring revival to Poland.
Więc Bóg przyprowadził tu ciebie jako Żyda, który ma przynieść do Polski przebudzenie.
So I'm obligated to say in the name of Polish people that we are sorry for everything that happened during the World War II, and I just bless Israel here
W imieniu Polaków czuję się zobowiązany, by przeprosić za naszą postawę podczas II wojny światowej i tu na wizji błogosławię Izrael w imieniu Jezusa Chrystusa.
Amen.
on air in the name of Jesus Christ.
Amen. I receive it.
Przyjmuję to błogosławieństwo i ogłaszam je także nad wami.
I receive it, and I bless you guys back, and I declare blessing back on you guys. And
Amen.
Wróg próbował zniszczyć Polskę, ale Bóg obróci to w coś dobrego, tak że w czasach ostatecznych Polska stanie się miejscem błogosławieństwa dla ludu Bożego.
what the enemy meant for harm, God will turn it around for good. And Poland will be actually a blessing place in the end times for God's people.
Could you please pray right now for our viewers that they will receive impartation of this glory and this anointing that you walk in every day?
Czy mógłbyś się teraz pomodlić o naszych widzów, żeby doświadczyli tego namaszczenia i chwały, w której na co dzień się poruszasz?
Yeah, if you're watching right now and you say, I want to experience His glory, I want to know God, I want to be close to God, just lift your hands, close your eyes, especially if you're already a believer, but you just want to be in the glory.
Jeśli teraz nas oglądasz i masz w sercu pragnienie, żeby bardziej poznać Boga, być bliżej Niego i doświadczyć Jego chwały, szczególnie jeśli jesteś już osobą wierzącą i pragniesz wejść w Bożą chwałę, zamknij oczy i unieś swoje ręce.
Let me just start to pray for you. Father, in Jesus' name, I pray that the presence of God's glory would surround the viewers right now on the computer, on their iPad, on their phones, wherever they're watching.
Ojcze, modlę się w imieniu Jezusa, żeby obecność Bożej chwały ogarnęła teraz tych, którzy nas oglądają przed ekranami komputerów, iPadów, telefonów, gdziekolwiek.
I pray you would just fill the airwaves right now in Jesus' name, and your manifest presence and glory would fill the room where they're at, and you would give them this atmosphere of heaven all around them, Father, right now.
Modlę się, żebyś wypełnił powietrze i pomieszczenia, w których się znajdują i żeby Twoja obecność całkowicie ich otoczyła. Niech wypełni ich duszę, ducha i ciało i niech zostaną uzdrowieni. Widzę wiele uzdrowień.
And even as the glory is filling their room, their body, their mind, their spirit, I pray also you would heal their body while the glory is there.
Jeśli potrzebujesz uzdrowienia, połóż swoją dłoń na chore miejsce i uwierz, że jest tam również ręka Boga. W imieniu Jezusa ogłaszam, że każda choroba zostaje uzdrowiona, znaki i cuda twórcze uwolnione tam, gdzie jest potrzeba.
I see a lot of healings. In fact, if you need a healing while you're in the glory, just lay hands on the part of your body that's sick and believe that God's hand is going to touch it.
Widzę wiele nowotworów i guzów, które znikają.
In Jesus' name, I declare every kind of sickness to be healed. In Jesus' name, creative miracles that are needed to be released, and signs and wonders.
Widzę także znikające problemy z kręgosłupem, szczególnie dyski w odcinku lędźwiowym.
I see a lot of cancers, tumors dissolving.
Dysk trzeci, szósty, ósmy i dziewiąty macie wrócić na miejsce.
I see a lot of back problems, lower back discs in the lower back, disc 3, 6, 8, and 9, vertebrae going back into place.
Widzę jakiś zniszczony dysk w dolnej części kręgosłupa, który Bóg całkowicie odnawia.
I see a disc that's messed up.
Widzę uzdrowienie ze ślepoty i głuchoty, także z alergii i problemów skórnych.
God's recreating the disc in the lower back, and all kind of eyesight being restored, deaf ears are opening, skin disease, skin rash, all kind of physical things are happening.
Różne uzdrowienia teraz mają miejsce. Jest ktoś, kto dowiedział się o odrastaniu włosów i przyjął, że to jest dla niego. Wierzę, że komuś właśnie odrastają włosy w imieniu Jezusa.
Someone's hair even, you've heard about the bald heads growing hair, and you said, wait, that's me. Just start checking your hair right now.
Sprawdź, czy chodzi o ciebie.
I believe someone's hair is growing in Jesus' name, and all kind of pain in your body, God's healing.
Pan również uzdrawia w tym momencie z bólu. Oprócz uzdrowień Bóg otacza cię swoją obecnością.
But besides the healing, He's also putting the presence of God's glory around you.
To nie jest tylko namaszczenie, które jest w tobie, lecz także Jego chwała, która cię otacza.
It's not just an anointing that's inside you, but there's a glory that's all around you that God's putting over your life right now, an open heaven.
Ogłaszam teraz nad tobą otwarte niebo. Uwalniam podwójną porcję chwały nad pastorami, którzy nas oglądają, aby nie operowali tylko w pewnych darach, jak na przykład dar uzdrawiania, wstawiennictwa lub uwolnienia, lecz niech nad tymi darami będzie Boża chwała.
I just decree that right now. There's even pastors that are watching. I decree a double portion of the glory of God to come on your life. Not just your gifting, not just your gift of healing or intercession or deliverance, but beyond your gift, His glory.
Niech nie wypływają jedynie z Twojego wnętrza, lecz także z otwartego nieba, które jest nad Tobą.
Not just pulling it from inside you, but pulling it from the open heaven around you.
Ogłaszam to w imieniu Jezusa.
I decree that in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Amen. Thank you for your prayer and thank you for visiting our show.
Amen. Dziękuję za Twoją modlitwę i wizytę w naszym programie. To był dla mnie zaszczyt.
That was an honor. It was fun. It was great.
Było świetnie.
Thank you.
Dziękuję.